Hej, witam was bardzo serdecznie, a to jest gra Payday. Czy Payday, no. I ona jest przez 2 dni dostępna na Steamie za darmo, więc jak chcecie, to wbijajcie tam. Ja sobie tylko jeszcze muzyczkę trochę i wszystko tam. Muzyka jest fajna, podoba mi się. Dobrze, dziękuję. No to teraz nie wiem nic o tej grze, tak w ogóle. No właśnie, no to chyba zaczynamy. Mam nadzieję, że nie będzie lagować. La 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 la. Easy weźmiemy, bo nie wiem, o co tu chodzi. Dallas, ale fajny nosek. O, ten jest fajny. Na pewno jeden, przynajmniej 3 albo 2 odcinki z tej gry nagram. Dobra, weźmiemy tego pana fajnego. O, i możemy maskę wybierać, ale fajnie. Chyba. No nie, nie możemy. Czemu? Dobrze, weźmiemy Halloween z tej okazji, że niedługo będzie Halloween, ja sobie trochę mikro oddalę. Dobrze, no to jedziemy z koksem. Dobrze, a jak my mamy to włączyć? A, start, dobrze. Mam nadzieję, że FPS-y tam nic nie zrobią, nie zlagują itp. Itd. Dobra. Aha, dobra, sorry, że w ogóle nic nie gadam, ale przez tą chwilę nie gadałem, dobra. Lol, nie możemy wybierać, ja pierdzielę, dobra. Ready, ready, dobrze.
Good news and bad news. We got a call from our insider. He hit the thermite and
Jak będą takie loading screen, to nie będę gadał, nie? Dobra. Włączam mikro na chwilę.
Jesteśmy. Ale fajnie, nawet nie laguje zbytnio. Dobra, czekajcie tą chwilę, to ja o troszeczkę zmniejszę. La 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 la. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie wiem, czy widzieliście, czy coś tam, ale to wywaliło mnie. Dobra, to jeszcze to zrobimy. Wow! Wybieram sobie ten. Oho, lol. Dobra, wybieram tego. O, aha, bo tutaj wybieram maskę, dobra. Ja wybieram Halloween, ale fajnie. Dobra. Ciekawe, czy jak wybiorę inny. Nie, dobra. Jedziemy. No i przez ten loading screen, tak jak mówiłem, wszystko. No, ciekawe jak ten... Kolejne, czekaj, dzisiaj w tym tygodniu chyba dwie jedynki. A jedna chyba dwójka albo zero i trójki, czwórki, piątki. Jak normalnie, jak w każdej szkole, u każdego ucznia. W moim wieku praktycznie. Ale my mamy taką klasę, że oni, niektórzy tam beczą, kurde, że, to znaczy płaczą, że po prostu dostali jedynkę. Nie będę wymieniał z nazwisk, bo i tak ich pewnie nie znacie.
Got a go from our insider. He hid the thermite and the drill in the server room, but he bailed. The bank manager's got the key card to get in there. Let's get it on. Go inside.
Ciekawe, jak przy strzelaniu w tej grze to będzie.
Okay, we've got the vault to the left and the server room upstairs to the right.
Find the bank manager, then tie him down or shoot him and you'll get the key card.
Aha. Dobra, zamyśliłem się. Wchodzimy tam.
Telling you, real estate.
To jest fajny pan. Tam chyba, tam jest.
Solid like this.
Spoko, dobra. Nie wiem, co ja tutaj patrzę. Dobra. Szukajmy tu dokładnie, spenetrujmy. O, widzę tam, ale to jest fajnie panów, dużo fajnych.
Get the bank manager.
Hej, frajerze, ale ty wysoki. Ja nie chciałem!
The silent alarm, gentlemen. Start the countdown.
We're on the clock. 1 minute.
Trochę przeszkadza to w strzelaniu, ale nie za bardzo.
30 seconds.
To raczej na później zostawię.
Okay, I got the key card. Let's get the drill and the thermite.
Hey, watch it! Civilian bloodshed is unacceptable.
Czy on? Dobra, nieważne.
Get inside the server room. It's on the second floor.
Fajna gra, podoba mi się. Może ją kupię, jak będzie gdzieś.
Now, pick up the drill and the thermite. It's hidden inside the copy machine.
Mhm.
I got the drill and one can of thermite.
Dobrze.
Now go and set up the drill at the gates.
Someone pick up the extra can of thermite.
Aha, dobrze. Idziemy. Nie mam bota. Właśnie, ja oglądałem Freshera z tej gry na Hyper Plus, więc wiem, co tutaj robić. O.
The cops have arrived.
Go to the gate and
Takie coś. Tutaj na dół, dobrze. O, fajny pistolet. Ziom.
I'm scanning the police radio.
Ziom.
It sounds like they're mobilizing an assault. You just lost a civilian to the hostage rescue unit. All right, get ready for action.
Drill in place.
There's a police assault coming in about 30 seconds. The insider sure delivered.
A kamera jeszcze tutaj jest. Witam. A, strzelają. Strzelają, strzelają. Jak ja lubię się w to bawić. Aha. Gdzieś coś z kamery.
Going in.
Stay cool.
O.
Snipers! Away from the window!
Gdzie?
Okay, guys, let's get rid of the security footage.
Cofać się. Ziomy. Ziom. Nie ogarniam zbytnio, ale to jest dopiero początek.
A to jakaś kasa jest czy co? Low ammo? Nie, ja nie chcę. Nie. Ammo koniec. Sorry, że tak mało mówię, ale w takich grach trzeba się skupić na strzelaniu.
Sounds like the drill's stuck. Somebody's got
Przegrzała się. Chyba. A nie, time coś tam. Coś z czasem. Drink. Ej, no macie? Kurde, ammo potrzebuję. Tab, la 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 la. Dobra tam. Coś czuję, że chyba umrę. O, chyba headshota walłem. Dobra, muszę gdzieś iść. Aha. Zbiegnę. Właśnie, to ja nie patrzę na czas. Właściwie ten pierwszy odcinek jeszcze 5 minut zrobię. Bo fajnie się naprawdę w tą grę gra i dużo będę chyba z tego nagrywał, ale muszę też mieć ten czas.
Check the skylight. Above us.
Nie da się. O, to laptopa. Dobrze, jestem z powrotem. Mama mi wparowała do pokoju. O, już jestem. Dobra. Ten. No, mikro jest włączone jest. Jej. Nie wiem, ile tam minut ten odcinek będzie, ale wiem, że krótki, bo nie ogarniałem czasu. Zbytnio.
The drill's stuck again. Someone's gotta fix it.
Czekajcie. O, wo. Jak coś to jem winogrona, więc. LOL. Coś strzelałem. Strzelałem. Wow. Help me. No ammo jeszcze do tego. Help me, help me. Help me.
Helicopters on the roof. The drill's stuck. We need to get it fixed.
O lol, nie mam amunicji.
I'm almost out of ammo.
Help me!
Anybody's got an ammo?
Kurde, nie mam amunicji, z czego ja mam bić?
Oh, I'm not feeling too good.
A dobra, wiem.
Anybody got a medic bag to offer?
Kurde. To jest jakiś boss, bicie go!
Spotted a bulldozer.
Nie. Uż, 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 uż. Yeah, oh yeah.
Drill stuck. Somebody's gotta fix it.
Przeładuję szybko broń.
You got another police assault coming down on you in about 30 seconds.
Dobrze,
20 seconds, fellas. 10 seconds now.
no. Aj. Lol, to jest jakieś zbugowane z tym ładowaniem. O jest, amunicja do karabina. Do karabinu. I tutaj też mam pełno. Zresztą.
The drill's bloody stuck again. One of us has to fix it.
Dobrze, to tutaj zakończymy odcinek. Do zobaczenia. Cześć!